Szanowni Państwo, bardzo proszę o zajmowanie miejsc, bo chciałbym zacząć drugi punkt posiedzenia Senackiej Komisji Zdrowia. Bardzo bym prosił również o spokój panie i panów senatorów i nie tylko. Również prawników prosiłbym o zajmowanie miejsc. Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Rozpoczynam drugi punkt posiedzenia Senackiej Komisji Zdrowia. Pierwszy zamknęliśmy, więc drugi. To jest zmiana ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych oraz ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi. Czy ktoś z pań i panów senatorów chciałby jeszcze zabrać głos? Nie. Czy ktoś z gości? Proszę uprzejmie i proszę przedstawiać się do mikrofonu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, Szanowni Goście. Nazywam się Justyna Socha i reprezentuję Ogólnopolskie Stowarzyszenie Wiedzy o Szczepieniach STOP NOP. Nie jesteśmy ruchem antyszczepionkowym ani sektą, jesteśmy rodzicami zatroskanymi o zdrowie swoich dzieci. Również moje dziecko miało problemy zdrowotne po szczepieniu. Ja również miałam nałożone grzywny, które miały mnie przymusić do dalszych szczepień. Na początek chciałam zadać panu ministrowi pytanie, ile będą kosztowały szczepionki, które mają wejść do obowiązkowego kalendarza szczepień, czyli przeciw HPV, przeciw pneumokokom oraz, co dziwne, w materiałach medialnych pojawia się informacja również o meningokokach, chociaż w uzasadnieniu ustawy nie ma wzmianki na temat szczepionki przeciw meningokokom. To jest moje pierwsze pytanie, ale chcę kontynuować. Państwowy Zakład Higieny nie ma czego analizować, ponieważ 99% niepożądanych odczynów poszczepiennych według informacji, które uzyskujemy od setek rodziców, nie są zarejestrowane. Mogę przeczytać, jakie zdarzenia zgłosiło nam 2200 rodziców. Są to zdarzenia takie jak, zaczynając właśnie od gorączki, opuchlizny, zaczerwienienie, wielogodzinny nieutulony płacz, zwany przez rodziców krzykiem mózgowym, zaburzenia oddychania, duszności, wysypka, pokrzywka, AZS, alergia, regres rozwoju, mowy, senność i zaburzenia snu, wymioty, biegunka, obniżenie odporności i ciągłe infekcje po każdej kolejnej dawce szczepionki, drgawki, padaczka, encefalopatia poszczepienna, zapalenie mózgu lub opon mózgowych, wstrząs, apatia, brak reakcji na bodźce, problemy z napięciem mięśniowym, zaburzenia neurologiczne, problemy z koncentracją, nadwrażliwość sensoryczna, nadpobudliwość, utrata przytomności, zapalenia oskrzeli i płuc, bezdech, odczyny miejscowe, oczopląs, zez, zaburzenia widzenia, bezwład, niedowłady, porażenia, zaburzenia równowagi, bóle i zawroty głowy, zaburzenia pracy serca, zatrzymanie akcji serca, śpiączka, nadciśnienie wewnątrzczaszkowe, krwiaki przymózgowe, wylewy, sepsa, utrata łaknienia oraz odra, świnka, różyczka poszczepienne. Zaznaczam, że mamy również zgłoszenia 4 przypadków śmierci i żaden z tych przypadków nie jest zarejestrowany jako niepożądany odczyn poszczepienny, mimo że śmierć miała miejsce 1-2 dni po szczepieniu. Mimo skargi złożonej przez tych rodziców do inspekcji sanitarnej nie zostały te zdarzenia zarejestrowane jako niepożądany odczyn poszczepienny, mimo że WHO narzuca na Polskę obowiązek rejestrowania takich zdarzeń właśnie koincydencji w związku czasowym. Ktoś powinien się tym wszystkim zdarzeniom przyjrzeć i sprawdzić, czy był związek przyczynowy. Powinien sprawdzić, czy należy wycofać daną serię szczepionki, daną szczepionkę. Rodzice są wyśmiewani w placówkach medycznych, gdy są drastyczne przykłady powikłań, na przykład padaczka czy jakiś paraliż, ginie dokumentacja medyczna. Rodzice są pozostawieni sami sobie, a potem zmuszani do dalszych szczepień. W związku z tym chciałam Państwu przeczytać postulaty petycji, w którą w ciągu tygodnia podpisało 13 800 osób.
Ja przepraszam bardzo panią. Ja bardzo bym prosił o i jeszcze raz dziękuję za takie przykłady, ale to nie jest chyba materią tej ustawy. I oczywiście pan minister zaraz, mam nadzieję, się do tego ustosunkuje.
Mamy propozycję konkretnej poprawki.
Natomiast wie pani, proszę nie czytać jakichś petycji, bo to, co pani powiedziała, to się raczej kwalifikuje do prokuratury. Jeżeli, ale proszę mi nie przerywać, bardzo panią proszę.
Prokuratura się tym zajmuje. Przepraszam.
To się kwalifikuje do prokuratury. My nie jesteśmy ani organami ścigania, my jesteśmy Senacką Komisją Zdrowia, która zajmuje się konkretną ustawą, więc od tego są naprawdę inne, jest władza sądownicza, władza prokuratorska, a nie my. I nie będę rozstrzygał i nikt na tej komisji nie będzie rozstrzygał, co zakład higieny robi, a czego nie robi, bo to też jest nasze zadanie. Natomiast jeżeli państwo macie takie doniesienia, to po prostu to powinno się znaleźć w jakimś doniesieniu do organu ścigania, dobrze? Także jeżeli pani ma jakąś propozycję poprawki, to proszę ją przeczytać, dobrze? I wtedy ustosunkujemy się do tego. Proszę bardzo.
W związku z tym mam konkretną propozycję poprawki, którą przekazałam Państwu na piśmie oraz przesłałam drogą mailową. Chodzi o poprawki do artykułu 17 ustawy z dnia 5 grudnia 2008 roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych. Chodzi o rozszerzenie punktu drugiego o o treść oraz o podpunkt A i B. Wykonanie szczepienia ochronnego jest poprzedzane lekarskim badaniem kwalifikacyjnym oraz przeprowadzeniem bardzo dokładnego, potwierdzonego na piśmie wywiadu z pacjentem, rodzicami lub opiekunami prawnymi w przypadku, gdy pacjentem jest niepełnoletni, odnośnie aktualnego stanu zdrowia, alergii, astmy, chorób immunologicznych, neurologicznych oraz powikłań poszczepiennych u pacjenta i członków jego rodziny w celu wykluczenia przeciwwskazań do wykonania szczepienia ochronnego. Lekarz przeprowadzający badanie kwalifikacyjne ma obowiązek, podpunkt A, poinformować pacjenta na piśmie, rodziców lub opiekunów prawnych w przypadku, gdy pacjentem jest niepełnoletni, o wszystkich możliwych niepożądanych odczynach i powikłaniach poszczepiennych wymienionych w ulotce i charakterystyce produktu leczniczego danej szczepionki oraz w załączniku nr 1 do rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie niepożądanych odczynów poszczepiennych oraz kryteriów ich rozpoznawania i o konieczności niezwłocznego zgłoszenia ich lekarzowi. Podpunkt B. Odnotowania w dokumentacji medycznej stanu zdrowia pacjenta po szczepieniu, gdy zgłasza on lub rodzic albo opiekun prawny w przypadku, gdy pacjentem jest niepełnoletni, jego pogorszenie albo lekarz uzyskał o tym informację, aby w porę wychwycić stany zagrażające zdrowiu lub życiu i zapewnić prawidłowe diagnozowanie niepożądanych odczynów i powikłań poszczepiennych oraz właściwie ukierunkowane leczenie. Chciałam zaznaczyć, że liczę, że ktoś z Państwa podejmie te poprawki. Jeśli te poprawki nie zostaną wprowadzone do ustawy, będziemy apelować o jej odrzucenie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy w tej materii jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Czy pan w podobnym tonie jak pani, czy...
Odnośnie konkretnych informacji przedstawionych.
Proszę.
Panie Przewodniczący, panie senatorki, panowie senatorowie, szanowni goście. Nazywam się Włodzimierz Pawelec, jestem z Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Wiedzy o Szczepieniach STOP NOP. Usłyszeliśmy tutaj kilka razy zapewnienie o tym, że jest bardzo dobrze monitorowana kwestia powikłań, że to jest kilka przypadków. Niestety od ponad 330 dni czekam na odpowiedź z Kancelarii Ministerstwa Zdrowia odnośnie informacji zawartej na stronie internetowej Ministerstwa Zdrowia, gdzie rodzic, który chce sprawdzić, czy coś mogło być powikłaniem, widzi informację: jeżeli twoje dziecko 3 dni po szczepieniu miało następujące objawy. Jak wiemy, rozporządzenie na temat rejestrowania i obserwacji niepożądanych odczynów poszczepiennych mówi o tym związku 4 tygodni. Jeżeli na stronie ministerstwa jest informacja o 3 dniach i pomimo pisma, które wskazuje na tą różnicę z treścią rozporządzenia, mija 330 dni ponad i to się nie zmienia, no to ja jako rodzic czuję się wprowadzony w błąd.
Ponadto jestem ojcem czwórki dzieci. Nigdy w życiu nie dostałem ulotki do ręki, pomimo że w ulotce jednym z pierwszych zdań jest, że pacjent powinien ulotkę zatrzymać i jeżeli wystąpią niepokojące objawy, to w ciągu 4 tygodni powinien się zgłosić, w przypadku szczepienia przeciwko gruźlicy 12 miesięcy. W jaki sposób rodzice, którzy nie dysponują tą informacją, natomiast słyszą bardzo często właśnie na temat, że tak powiem, jakieś określenia pejoratywne, wyciąganie jakichś najgorszych przykładów, w jaki sposób ci rodzice mogą podejść odpowiedzialnie i świadomie i mogą wiedzieć o tym, że coś wymaga zgłoszenia. Nawet jeżeli pójdą do innego lekarza, po prostu nie zasygnalizują, że szczepienie było wykonane i lekarz również, że tak powiem, może się nie domyślić i może nie zgadnąć, że ten związek jest. Na tym polega system rejestracji i obserwacji właśnie niepożądanych odczynów poszczepiennych, że te przypadki są zgłaszane i są badane wnikliwie. Jeżeli nie ma tej informacji, rodzic nie otrzymuje, wobec tego wychodzi, że statystyki są tak niskie. I drugą sprawą, którą chciałbym poruszyć odnośnie tego, co było powiedziane na temat utrzymania obowiązku szczepień. Znajdujemy się w sali, tutaj jest na zdjęciu papież Jan Paweł II, ale abstrahując w ogóle od kwestii religii. Niektóre szczepionki są produkowane przy wykorzystaniu linii komórkowych pochodzących z aborcji. Są nieetyczne dla wielu rodziców, że tak powiem, nie do przyjęcia. I w jaki sposób można zmuszać kogoś do tego, żeby podał taką szczepionkę i z niej skorzystał. I ostatnią rzeczą, którą chciałem jeszcze powiedzieć, to ta wspomniana publikacja właśnie w tym czasopiśmie Lancet. Akurat dr Wakefield, który był wspomniany, on nadal pracuje, tylko po prostu wyjechał do innego kraju i nie miał czasu jeździć. Natomiast jego współpracownik, który prowadził razem z nim te badania, został oczyszczony z wszystkich zarzutów. I jeżeli weźmiemy, zapoznamy się z pismami Światowej Organizacji Zdrowia na temat tego, jakie powikłania obserwuje się po szczepieniach, są to powikłania związane z uszkodzeniami mózgu. To są pewne różne mikrouszkodzenia, różne mikroschorzenia. I tak jakby nie da się wykluczyć związku i wpływu szczepień na kwestię rozwoju autyzmu. Nie mówię, że to jest jedyny czynnik, który determinuje, natomiast tak jakby dokumenty, które mówią na temat możliwych powikłań, mówią wprost. Encefalopatia, różne drgawki poszczepienne, to wskazują na pewne mikrouszkodzenia mózgu, a autyzm jest niejako właśnie takim zbiorem. Tak jakby definicja autyzmu jest trudna do odnalezienia, ale tak jakby autyzm wskazuje właśnie na pewne dysfunkcje, które dzieją się w mózgu. I dlatego chciałbym się zapytać, czy informowanie rodziców poprzez stronę Ministerstwa Zdrowia na temat tego, czym jest niepożądany odczyn poszczepienny, zostanie udoskonalone w celu uzupełnienia tych statystyk i tak jakby rodziców wiedzy. Czy mogę liczyć na to, że jako rodzic, kiedy pójdę następny raz szczepić dziecko, to czy dostanę ulotkę szczepionki wyjętą z pudełka, czy z jakiegoś miejsca, czy pani pielęgniarka będzie szukała przez 25 minut tej szczepionki? I ostatnie moje pytanie jest takie, było też mowa na temat tej pilnej i uważnej obserwacji. Ostatnio w Olsztynie był przypadek, że dziecko dostało szczepionkę, dawkę dla dorosłego, pomimo że pani, która wykonywała szczepienie, powinna ocenić wizualnie tą szczepionkę, czy nie ma tam, że tak powiem, czegoś, co by wskazywało na jakieś zmiany bądź właśnie luki w tym kordonie chłodniczym. I pytanie moje jest jeszcze takie, bo wiemy wszyscy, że czasami wycofywane są serie szczepionek, prawda?
Bardzo bym pana prosił o...
Tak, już ostatnie zdanie. Czy kiedykolwiek dzieci, którym zostały podane szczepionki wycofane, były później badane, obserwowane w celu wykluczenia wpływu tego na ich dalszy rozwój i zdrowie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu za wystąpienie. No, mogę apelować tylko do ministerstwa, żeby bardziej dbało o stronę internetową i żeby takie informacje w poradniach dla dzieci były dostępne. To mogę zrobić. Natomiast bardzo bym prosił panią magister legislator o zabranie. Czy jeszcze pani senator? Proszę uprzejmie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie ministrze, to może nie pytanie, tylko taki głos w dyskusji. Oczywiście ja to, co pan powiedział o roli szczepionek i cywilizacyjnym osiągnięciu, no to nikt przytomny nie powie, że jest inaczej. Natomiast jeżeli mamy nowe wyzwania związane właśnie z powszechnością szczepień, z dostępnością do szczepień i są zgłaszane postulaty rodziców, to może jednak by warto się przyjrzeć temu i stworzyć takie procedury, które by spełniały oczekiwania, bo my mamy wciąż konflikt, niewysłuchiwana jest strona społeczna w taki sposób, żeby to odzwierciedlone potem było w praktyce. No, godzinę temu procedowaliśmy ustawę, która dotyczy kilkudziesięciu, tak jak powiedział profesor Lew Starowicz, kilkudziesięciu osób w Polsce chorych. I procedowaliśmy całą osobną ustawę. Tutaj sam państwo powiedzieliście, mamy tysiąc kilkaset przypadków powikłań i nie chcemy tego w jakiś sposób ustawowo zabezpieczyć. No może by się warto jednak nad tym wszystkim zastanowić.
Dziękuję bardzo pani senator. To jest bardzo słuszny głos w dyskusji. Kto z pań i panów senatorów jest za przyjęciem zmiany ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych oraz ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi? Kto jest za? Bez poprawek. To jest bez poprawek. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Dwa głosy. Dziękuję bardzo. Kto z pań czy panów senatorów chciałby być sprawozdawcą? Dobrze, pan senator Śmigielski. Nikt z państwa nie zgłasza. Jesteśmy za wszyscy. Dobrze, szanowni państwo, dziękuję. Zamykam posiedzenie Senackiej Komisji Zdrowia w tym punkcie. Dziękuję bardzo. Już nie ma w tej chwili głosu w dyskusji.
Ale nie. Na ministra nie otrzymaliśmy odpowiedzi.
Ale pan minister nie musi odpowiadać, wie pani, także...
A to zadamy pytania na piśmie.
No.